Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus nauczając mówił do zgromadzonych: Strzeżcie się uczonych w piśmie. Z upodobaniem chodzą oni w powłóczystych szatach, lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach i zaszczytne miejsca na ucztach. Objadają domy wdów i dla pozoru odprawiają długie modlitwy. Ci tym surowszy dostaną wyrok. Potem usiadł naprzeciw skarbony i przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała, całe swe utrzymanie.
To nie faryzeuszy Jezus stawia nam za wzór, ale jakąś anonimową, ubogą wdowę, która przy swoim niedostatku dała wszystko, co posiadała. Kondycja ekonomiczna tamtej kobiety była fatalna. Kobiety w Izraelu nie podejmowały pracy zarobkowej. To mąż musiał zapewnić utrzymanie całej rodziny. Po śmierci męża każda wdowa była zdana na łaskę swoich dzieci, a w przypadku ich braku na łaskę krewnych. Często sytuacje wdów były bardzo trudne, do tego stopnia, że w Kościele czasów apostolskich powołano instytucję, która miała zapewnić opiekę nad wdowami i dziewicami Bogu poświęconymi, diakonię. Jezus podkreśla, że wdowa ta była uboga i do skarbony włożyła ostatnie dwa pieniążki, jakie posiadała. Od tego jednego grosza zależało jej życie, a teraz oddaje go Bogu. Godnym podziwu jest zaufanie, jakie ta kobieta miała względem Boga. Bóg przecież nie pozwoli jej umrzeć z głodu, zatroszczy się o wszystko. Uczmy się dziś od owej ubogiej kobiety zaufania względem Boga. Bez woli Bożej nic w świecie się nie dzieje. To On sprawia, że wschodzi słońce o poranku. Deszcz nawadnia ziemię, a rośliny wydają pożywne owoce. Bóg troszczy się o wszystko. On ma pod swoją opiekę losy każdego z nas. Starajmy się wypełniać wolę Bożą.
o rozwijanie Królestwa Bożego, a wszystko inne zostawmy w Jego rękach.